Patrzcie, biały koń apokalipsy. <laughs> Koniku! Hej, szczęść Boże! Pamiętacie modli spacerki, z których e, ostatnio zrezygnowałam, bo się trochę przestraszyłam pewnej sytuacji, także już sama raczej staram się nie chodzić w jakieś takie odludne miejsca. E, a dzisiaj jest niedziela i akurat przyjechaliśmy tutaj do kościółka nad jeziorem z młodymi, którzy o tam coś będą też nagrywać, <laughs> więc mam bezpieczne tutaj wędrowanie. Patrzcie, jak chmury się pięknie odbijają w jeziorze. Jest jutro pierwszy wrzesień dwudziestego piątego roku. <laughs> No i dzisiejsza Ewangelia. Pan Jezus mówi do faryzeuszów, którzy sobie obierali najlepsze miejsca w świątyni, żeby właśnie tego nie robić, żeby na uczcie zająć ostatnie miejsce, tak żeby gospodarz przyszedł i powiedział: Gościu, usiądź tam wyżej, tak? <laughs> A z kolei jak ktoś zajmie wyższe miejsce, a przyjdzie gospodarz i powie, tutaj proszę przesiąść się trochę niżej, bo przyszedł ktoś znaczniejszy od ciebie. <laughs> I wtedy to może być bardzo nieprzyjemna sytuacja, zawstydzenie wielkie. I tak sobie myślę, to mi się skojarzyło, wiecie, tu jest taka czysta woda, zobaczcie, jaka przeźroczysta. Jezioro się tak oczyściło niesamowicie, no po prostu krystaliczna woda. Nie trzeba gdzieś tam jeździć za granicę Polski, żeby uświadczyć takiej czystej wody. Mamy to tutaj na Kaszubach. I to mi się skojarzyło, zaraz wam powiem z czym. Pewnie wiecie o tym, że symbolem Ducha Świętego jest właśnie woda. I któryś ze świętych, już nie, nie pamiętam który, powiedział, że zauważcie, że woda nie płynie nigdy pod górę, tylko właśnie spływa gdzieś tam w dół, w doliny. I tak jest z Duchem Świętym, że jeżeli ktoś kogoś stać na to, żeby w pokorze gdzieś tam zająć to niższe miejsce, upokorzyć się przed Bogiem, skłonić się przed Bogiem, to wtedy Duch Święty może spłynąć na niego, a jeżeli będzie się uważał za kogoś, no już wszystko wiedzącego, wszystko ogarniającego, łącznie ze swoim życiem, ze, z, z historią swojego życia. I Pan Bóg mu jest niepotrzebny, właściwie tylko w jakichś tam kryzysowych sytuacjach, prawda, jak trwoga to do Boga, no to taki człowiek będzie miał trudności z doświadczeniem Ducha Świętego, bo też tego trzeba się uczyć. Trzeba się uczyć słuchać Pana, trzeba się uczyć um, tych takich duchowych doświadczeń, kiedy odróżniać tą sytuację, w której naprawdę czujemy, że przychodzi Duch Święty i że On nam coś przypomina, że On nas w czymś poucza, że nas ostrzega albo nam coś doradza, prawda? Duch Święty nazwany jest przedziwnym doradcą, nazwany jest pocieszycielem.
Ale to wiecie, tego trzeba się nauczyć, tego wsłuchiwania w jego głos. Trzeba głos pasterza owca musi znać, żeby odróżnić od, od innych głosów. Tych różnych duchowości teraz jest tyle w świecie. Słucham sobie trochę takich na YouTubie e, różnych przewodników duchowych z innego świata niż świat chrześcijański. No i tam jest tyle zwiedzenia, tyle marności i, i wręcz głupoty. <laughs> Niestety, trzeba to nazwać po imieniu, że naprawdę trzeba uważać, kogo słuchamy, uczyć się tego głosu naszego pasterza. I tak myślę, że najpewniejsza nauka, żeby usłyszeć głos Pana, yy, usłyszeć, odróżnić głos Ducha Świętego od innych głosów, innych w cudzysłowie pasterzy, tak, czy tych, którzy prowadzą tych ślepych przewodników, żeby ich nie słuchać, żeby od razu mieć wyraźne odczucie, że to nie jest dobra droga, to jest po prostu uczyć się w szkole Pana Jezusa, tak? Słuchać Jego słów, Jego przykazań. I jeżeli świat ci mówi, czy ci nauczyciele, że światowi, tak, <laughs> że trzeba um, wyrzucać ze swojego życia toksyków, czy jakichś narcyzów. I oczywiście tak po ludzku myślisz sobie, no tak, to jest racja, to jest prawda, to jest jakaś mądrość. Pozbyć się tych trudnych ludzi ze swojego życia. No ale tak z drugiej strony, jeżeli znasz Słowo Boże, to myślisz sobie, ale zaraz, zaraz. <laughs> Pan Jezus powiedział, módlcie się za waszych nieprzyjaciół. Więc yy, coś tu się nie zgadza, prawda? To jest jakiś yy, fałszywy pasterz, który mówi ci, żebyś się odcinał od trudnych ludzi.
No bo nieprzyjaciele to są ci, którzy yy, źle wpływają na twoje życie, tak? Tak jak ci trudni ludzie, ci toksycy, narcyzi różni. A jeżeli Pan Jezus mówi, miłuj waszych, twoich nieprzyjaciół, to znaczy mam im dobrze czynić, nie mam ich odcinać. Jeżeli ja mam jakąś prawdę, już czegoś się dowiedziałam o Bogu, o, o życiu po Bożemu, to nie mogę sobie tak po prostu czyścić mojego życia z trudnych ludzi, oczyszczać je, tak, wycinać toksyków, tylko raczej szukać tej mądrości od Ducha Świętego, żeby wiedzieć po prostu, jak im błogosławić, jak się za nich modlić, jak im dobrze czynić, żeby oni też przyszli na to miejsce błogosławione, w którym ja jestem. Więc to się w ogóle ma nijak ta mądrość, tak, tego świata do tego, czego uczy nas Pan Jezus i całe Słowo Boże. Więc tak, myślę, że potrzeba nam dużo takiej czystej, krystalicznej wody Ducha Świętego, a żeby jej zaczerpnąć, no to naprawdę trzeba się uniżyć. Trzeba stwierdzić, że nie będę szukać jakiejś takiej swojej mądrości, tak, opartej na moich, na mojej wygodzie, na moich odczuciach, tylko pójdę do szkoły Bożej i tam będę się uczyć mądrości. To dopiero w moim życiu zaowocuje. No bo to już też mówiłam na jednym z moich filmików, że ludzie tak świetnie rozpoznają tych toksyków, narcyzów. Tak świetnie się już nauczyli odcinać ich, odcinać, wiecie. I im kto starszy, tym ma piękniej wszystko poodcinane i po prostu a, zostaje sam w końcu. <laughs> To też jest jakiś owoc tego chodzenia za, za tymi fałszywymi pasterzami. Idę sobie tak tutaj wzdłuż, dookoła tej wyspy na jeziorze.
Naprawdę jest bardzo, bardzo pięknie i pogoda taka, wiecie, dwadzieścia stopni chyba tutaj mniej więcej. Czyste powietrze, woda czysta i cały czas myślę o tym, o tym, o tej symbolice Ducha Świętego, że woda jest między innymi symbolem Ducha Świętego, że ona obmywa, oczyszcza, obmywa też właśnie z tych jakichś naleciałości, z jakichś takich poglądów, które nie są czyste, krystaliczne. Obmywa, oczyszcza. Piękna jest ta symbolika. Tu w czasie wichury, zobaczcie, drzewo się złamało. Tutaj to drugie też. Ale jeszcze żyje, mimo że jest w tej wodzie zanurzone, to liście zielone ma. Tu jakąś resztką korzeni czerpie soki. Młodzi coś tam nagrywają. <laughs> Dzisiaj taki luźny filmik, luźne refleksje. Chwała Panu za tą Jego naukę i za te wszystkie symbole, które nam podsuwa, żebyśmy jakoś umieli to wszystko lepiej zrozumieć, lepiej pojąć. Chwała Ci, Panie, że zechciałeś tu przyjść i nas nauczać, że zechciałeś tutaj między nami też wędrować i w ogóle, że to wszystko tak pięknie stworzyłeś. Wszystko jest tak pięknie stworzone. Chwała Ci, Panie. Patrzcie, jakie tu zwierzątka występują. Różne. <laughs> To mnie zachwyca, słuchajcie, że stare drzewa są pokryte takim mchem przepięknym, jakimiś porostami, mchem. Piękne to jest. Jakby takie ubranko na drzewie.
I chyba tyle moich refleksji na dzisiaj. Po prostu ja tutaj, wiecie, zamilknę, bo jest tak pięknie, że tylko chłonę tą atmosferę, te widoki, to powietrze świeże, czyste. Boże, chwała Ci. Rzeki klaszczą w dłonie z radości na cześć Pana. I jezioro też. Amen.
Opowiadać. I kiedy słuchała najpierw katechez, kiedy słuchała katechez Mikołaja, to po prostu Duch Boży ją dotknął i ona opowiada, że zobaczyła swoje grzechy.
I na koniec żegnam się z Wami. Pozdrawiam serdecznie z Kaszub przepięknych, z tych okoliczności tutaj zielonych, błękitnych, chmurzastych na dole i u góry. <laughs> Życzę Wam przemiłego nowego tygodnia, wiele radości. Patrzę, gdzie tutaj mam patrzeć, ciągle się uczę tej, <laughs> tej mojej kamerki. Zobaczcie, po prostu. Można by tu zbudować namioty i zostać. Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Zbuduję namioty dla Ciebie, dla Mojżesza, dla Eliasza, dla siebie oczywiście też. <laughs> No z Bogiem, trzymajcie się, pa, pa.